Tiger robi kolaborację z firmą, której głównym dziełem jest Need for Speed. Nie może nic innego chyba z tego postać jak parę odjazdowych smaków, więc zapraszam was na jeden z nich. Siemano ekipa, witam was serdecznie! To, że mam na sobie koszulkę Evertonu, to nie znaczy, że zmieniłem mój ulubiony klub. Ciągle Chelsea w sercu, ale mamy tutaj nic, co jest związane z piłką nożną. Mamy tutaj natomiast energole inspirowane grą, wyścigową grą. No co ja będę innego mówił? Tigery z serii Need for Speed Unbound. Oh my godness. Musiałem naprawdę sporo poczytać na temat właśnie tej gry, żeby trochę się przygotować. Normalnie byście powiedzieli, że ej, Need for Speed. My znamy, kurde, tą grę jak naprawdę coś pięknego. To jest tak naprawdę pierwsza wyścigowa gra, jaką grałem. O Jezus, jaka to była ta? Ale gra stworzona przez Criterion Games w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, całkowicie nówka sztuka. Jak sobie przypomnę, jak grałem w tamtego Need for Speeda, to ten to jest dopiero kuźwa coś, coś w ogóle innego. To jest dziesięć leveli wyżej, aniżeli grałem w tamtego Need for Speeda. Aż w końcu Tiger postanowił zrobić kolaborację z Criterion Games i stworzyć... Na początku miał być jeden, ale jednak okazało się, że jednak są dwa, ale spójrzcie tak z bliska, naprawdę bardzo trudno jest rozróżnić Custom Citrus od Custom Apple. O, właśnie tak powinienem to prezentować. No, kolorystyka jest jedna, ale smaki bardzo rozbudowane, bo jednak wiecie, cytrynowych jest sporo, a tu mamy kolejnego. Był już Tiger jeden cytrynowy. Mamy tutaj natomiast jabłko, same jabłko, nie tak jak Blue Screen, co był jabłko kiwi. No i kurde, nie, nie pomyślałem, że Tiger zrobi aż taką kolaborację. Jeżeli to jest tylko inspirowane grą, no to, to może być trochę inaczej, a ja pierdzielę głupoty, ale nie pozostaje chyba nic innego jak sprawdzić, z czym to będzie się piło, wszystkie wartości odżywcze, co ja bym wypierdzielił, co i ta, co i jak, ale tu jest właśnie problem, bo mógłbym zacząć od cytrynowego i mieć mega super wszystko gitara, bo uwielbiam cytrynowe energole, albo mogę zacząć od jabłkowego, co jest takim, taką nowością.
Dobra, pójdźmy w stronę nowości. Pójdźmy w stronę nowości. Przetestujmy dzisiaj N F S Unbound Custom Apple. Podobno ludzie mówią, że to jest mega dobre. Jeden z lepszych jabłkowych energoli. Miejmy nadzieję, że tak jest. Bez dodatku cukru. O kurde, mam nadzieję, że nie będzie Hyper Thundera, tylko że w puszce. Oczywiście porównamy te dwa, ale to dopiero jutro. Dzisiaj mamy jabłkowego. W końcu sok jabłkowy znalazł swoje zastosowanie. Kurde. W końcu nie będzie trzeba zbiegać smaku. Aż sprawdziłbym, jak to jest tutaj. dwadzieścia procent soku, chyba nie dali dwadzieścia procent cytrynowego. To sobie wyobraźcie, jakie to by było. Mmm, w to mi było graj. Ja lubię takie cierpkawe, cytrynowe energole, ale no nie do przesady. No na przykład dajmy na to Monster Ultra Citron czy Black Citrus. One były już takie troszeczkę bar... Nawet nie troszeczkę, bardziej kwaśne aniżeli moje preferencje. Ghost C cztery, no, one były po prostu napojami cytrynowymi. Ani w tym nie było cierpkiego smaku, ani niczego. Dobra, patrząc tutaj jest sok z jabłek i cytryn. Ej! A tam był chyba przy Hyper Thunderze sok jeszcze z limonek. To już muszę sprawdzić, jak będę jego testował. Na razie tutaj mamy sto sześćdziesiąt miligramów kofeiny. Nie może być innej wartości. Ale w ogóle wydaje mi się, że Tiger powinien robić więcej smaków. Powinien robić takie miksy. No, możecie go napierdzielać, że to będzie słabo smakowało i tak dalej, ale powinien pójść w taką drogę jak na przykład właśnie G-Fuel. G-Fuel też robi smaki, ale nie zrobi dwóch smaków tych samych. Na przykład zrobił raz dwa brzoskwiniowe, ale jednak te brzoskwiniowe dwa podobno się różnią. Nie wiem, nie piłem nigdy. Na razie skupmy się. Tutaj jest błękit brylantowy. Hmm, dobra, czyli jednak będzie zielony. Substancje słodzące tak strasznie na końcu. I te błękit brylantowy jest strasznie na górze. A, jeszcze są ryboflawiny. Jako barwniki. Nie widzę tutaj bardzo benzoesanu sodu. Ej, strasznie też krótki jest ten skład. Dobra, acesulfam sukraloza. Raczej bym powiedział sukraloza acesulfam, bo jednak wolę zachować kolejność. I cóż, wartości odżywcze na sto mililitrów.
No trochę słabo. Ale to jest tigerowy styl. Nie mogę ich napierdzielać. W każdym półlitrowym energolu musiałem to wyliczać. Tu już muszę... Bo nie mam przy sobie niestety wyliczonego wszystko. Ale tutaj chyba wszystko pójdzie łatwiej niż myślę. Gorzej będzie z solą. Ale dobra. pięćdziesiąt pięć kilokalorii, już to mówię na pół litra. dziesięć gramów cukru i cukier jest tylko i wyłącznie z owoców. Jakby wierzyć Tigerowi. Około tak jeden i cztery dziesiąte grama soli, może nawet mniej. No przesadziłem, tak z siedemdziesiąt ponad dziesiątych grama soli, niacyny siedem, czyli trzydzieści pięć dziesiątych, czy nawet setnych, czy trzydzieści pięć, czy po zerze. Powiedzmy, że trzydzieści pięć dziesiątych miligrama witaminy B sześć, dwadzieścia pięć dziesiątych mikrograma witaminy B dwanaście i kwasu pantotenowego, sześć dziewięćdziesiąt pięć miligrama kwasu pantotenowego. Dobra, możemy już w końcu przejść do tego, co na moi widzowie lubią najbardziej. Dlatego też zacząłem dodawać te przedziały czasowe. No i muszę się też trochę wyrobić, bo już osiem minut, dziewięć nawet minut nagrywam, ja pierdykam. Och. Tiger jabłkowy. Ja naprawdę nie widziałem jak na razie Tigera o smaku samego jabłka, więc ja jestem naprawdę ciekawy. Ty, jak rasowy sok z jabłka! Chyba że trochę jeszcze podbić tą słodkość, to... Ej, to mi pachnie jak ten, jak Caprio! Tak? To jest kurde w stu procentach zapach Caprio. Nie mogę kurde tego do niczego innego porównać. To jest zapach Caprio jabłkowego. Kurde, jeżeli to będzie miało ten smak, o Jezus, to będzie naprawdę wysoko. Nie wiem, czy to będzie numer jeden. W sumie, jakby to Caprio, to na pewno był lepszy od Blacka. O kurde, proszę Tiger, zrób to dla mnie. Nie przekonam się jak nie spróbuję, ale najpierw kolorystycznie. No po kolorze to już na pewno byście powiedzieli, że tu jest jednak błękit brylantowy. Ryboflawiny są... Czy ja kiedyś dawałem, co to jest? Jeżeli nie, to mogę dać teraz. Proszę bardzo. Ale...
Naprawdę taki zielony kolor. Kurde, jak pamiętam Predatora, czerwone jabłko, to miał właśnie taki kolor, tylko że oczywiście czerwony, ale ja pierdzielę. Aż jestem ciekawy, bo teraz to naprawdę tak zapachniało tym Caprio, że nie mogę się doczekać, aż to spróbuję, więc zobaczmy. Jeden do jednego! Nie, to jest jeden do jednego! Gazowane Caprio, chyba że trochę bardziej takie kwaskowe. Wow! Ale to jest kurde. Czy to jest atak na pierwsze miejsce? Ja cię pierdzielę, ej, to jest kozak. To smakuje jak troszeczkę bardziej kwaśne Caprio jabłkowe. Po tym jak wcześniej wypierdzielilibyście z tego cukier, chyba że tam jeszcze się liczy cukier z owoców przy tym Caprio, no to może byście to nawet zostawili. Ale wow! To jest w sumie... Dobra, wiem już jak to. To smakuje właśnie jak Caprio, tylko wymieszane jeszcze z innym sokiem sto procent jabłkowym. Nie, nie wiem jak wy, ale dla mnie to jest pierwsze miejsce. Nie, ja nie wiem, kurde. Nie wiem czemu oni nie wymyślili tego wcześniej. A, w ogóle nie może być Tigera bez literówek. Ostatnio. Ja mam już teorię spiskową, jeżeli chodzi o to, bo kurde, to jest niemożliwe, żeby w dwóch puszkach Tiger postanowił dać literówkę. Zero sugar. <laughs> Nie no, to jest coś, kurde... No nie mogę tego. No nie mogę zdzierżyć tego. Tiger to zrobił specjalnie? Czy jednak może jest w tym jakiś głębszy sens? Musi tutaj wlecieć kolejna pucha. O kurde, jeżeli to powiem i potem... I potem stanie się to, że wyjdzie jakiś kolejny Tiger. A może będzie powrót? Weźcie, wróćcie Tiger z Tigerem Marshmallow Hippie Candy. One były takie kozackie. Tak dobrze odwzorowywały. Nawet ja, kiedy nie lubię pianek, ja bym to kurde po to sięgnął drugi raz. I oddał siostrze. Ale kurde, przypomniałbym sobie ten smak, bo był naprawdę kozacki. Jeden do jednego smakował jak pianki.
Tak więc co? Tu mamy na pewno numer jeden. Nie, nie może być kurde innego miejsca dla tego Tigera. Kurde, to jest autentyczny kapriowy mieszany z jeszcze ze sokiem sto procent. Dajmy na to na przykład z Biedronki. No i co? A jeszcze gazowany, bez cukru, z dodanymi słodzikami. Czy one się tu wybijają? Nie, ja tu na razie czuję tylko kwaśność soku jabłkowego. Kurde, to jest, to jest świetne. Ludzie mieli rację. Ja muszę ich częściej słuchać. Dobra. Kolejnym razem opowiem wam historię związaną z tym Tigerem, jeżeli się nie zapomnę. To zrobię to oczywiście, jak tylko wystartuje filmik, to już mogę wam obiecać. To numer jeden. Wśród jabłkowych energoli numer jeden kompletny. Kurde, nie myślałem, że Tiger zrobi taką bombę. Jeżeli ten będzie na takim samym poziomie albo lepszym, aniżeli Hyper Thunder, będę mega zadowolony. Tak więc dzięki wielkie za uwagę. To by było na dzisiaj na tyle. Widzimy się następnym razem przy kolejnym Tigerze i na razie ostatnim energolu, jaki będę testował przez dwa tygodnie. Nie będę żadnego energola testował. Życzcie mi szczęścia. Już to mówię przy, przy okazji paru odcinków, ale no muszę kurde to przypominać, żebyście nie powiedzieli, że e, Sytar, co ty odpierdzielasz, czemu nie ma żadnych odcinków, tylko jakieś izotoniki i cokolwiek. No, no co ty robisz, człowieku? Więc dlatego mówię to teraz. Jeszcze chyba powiem jutro, ale to wiecie. Jeżeli go znajdziecie naprawdę, szykujcie się na potężną bombę smakową.